Jestem czarny.
Jebać Żydów. Jebać Żydu.
Dobra, Warcho musi być ciszej. Tak na zero.
Okej.
Nie no.
Okej. A nie, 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 nie.
Nie no. Dam ci na 100.
Przepraszam, kochać Żydów.
Dobra, Maniek.
Żydów trzeba kochać, bo to jest pierwszy naród na świecie, który był...
Maniek. Zamknij pizdę.
Sranie.
Zupa grzybowa.
Jest tak. A potencjalne przyszłe mapy. Mansion. O kurwa, kanały. Ja pierdolę. Hospital.
Szambonurki?
Mansion. <laughs> TPN 25. Ogółem to gdzie jest Warchoł?
Ogółem.
Ogółem.
Właśnie, gdzie jest Warchoł?
<laughs> Żubra wylał na komputer.
<laughs> Klawiaturę.
Żubr na klawiaturę to jest jeszcze trochę chuj, bo w sumie nie ma tam dużo cukru. Ale na przykład kolkę wylać.
Tam się gdzie on? Są dwa lajki.
Jestem.
Kurwa, jak wy to układacie tak?
Trak.
Coś pierdoleni jesteście.
Dobrze, szybko.
O, o!
Jasny chuj.
Wow, ty, co jest?
Ostatni żubr został, kurwa.
<laughs> Ale ty to wciągasz szybko, kurwa.
Mogłem dębowe mocne, kurwa, sobie wziąć.
Ja bym te 4 żubry topił, kurwa, nie wiem, z 2 godziny, a ty już pół godziny niecałe wyjebałeś.
No nie, jakiś żubr. No bo kurwa, ja nie piję dlatego, żeby sobie dla smaku wypić, tylko kurwa piję dla fazy, a nie.
W takim czasie 2 litry wmieściłeś w siebie.
Warchoł jest big boy. Właśnie.
Jestem. Czego jestem jakąś murzynką, kurwa?
Orzeł. Orzeł.
Psycha siada.
Farmhouse'a wziąłeś po jebańcu? Dobra.
O!
Elo, geje. Ej, kurwa, podniosłem aparat, co się z tym robi?
Zdjęćce.
Nie tymi, tymi, kurwa.
Jak się zdjęcie, kurwa, robi?
Nie mów młoty!
To jest kamera.
Jak to odłożyć?
Kurwa.
Ej, kurwa, klucz dajcie, skurwysyny. A, kurwa, duchy! Ja jestem na dachu, kurwa, szukam duchów.
Ale się najebał.
Moc, co daje breka i orła, kurwa.
Szukamy.
Halo, kurwa, duchy? Jesteście...
<laughs> Spojebany.
Zamknij dupę. Orzeł, orzeł.
O ja pierdolę, to jest to miejsce.
It's time for your mom, bajo jajo! Którym się drzwi otwiera?
Dupą, kurwa.
Kurwa, geju.
No myszką, kurwa.
Dzięki, dzięki za info.
Zamknij łeb.
Chuj ci w dupę.
Kurwo.
Ty kurwa, widzę jakieś zdjęcie na ścianie, jakichś gości, kurwa.
Ty, może kogoś znajdziemy, kurwa.
Bonera Warchoła? No dobra. Nie no i sprawdziliśmy pokoje i gówno, kurwa.
Byłem na dachu, tam jakiś gość się powiesił.
Nie mów, że strych, to najgorsze.
Gadaj przez...
Patrzysz termometr, kurwa.
Kurwa, lecz na muchy, cymbale.
To poniżej dychy musi zejść.
A co musi zejść? Widzisz mnie? Ej, widzisz mnie?
<laughs> Jakie kurwa debile.
Ciszej mów, cymbale.
Czego? No i chuj mi zrobi, kurwa, pociągnie mi laskę i...
Ta stary dziad kurwa z siekierą. No ciekawe.
O kurwa. Stary dziad to jest, a nie jakaś...
Murzyński pokój.
Nikogo tu nie ma, kurwa. O, chyba, że w lustrze ktoś będzie. Halo? Patrz, jaki królik, kurwa.
Dobra.
On chyba go ruchał w dupę, kurwa.
Gdzie jest ten 7 stopni, kurwa, do chuja? Nie pierdol, że korytarz.
No tu jest, tu, o, tu gdzieś, kurwa.
Nie, Warchoł, chodź tu do mnie, będziemy wołać go.
Idę. Gdzie ty jesteś?
Idź tam, idź, tam jest maniek, tam jest maniek.
Ja stoję w miejscu. Dobra, idę, idę.
Czemu Warchoł masz buzę do auta, kurwa?
Jest tutaj, kurwa! Ja pierdalaj!
Gdzie? Gdzie?
Ja się boję, kurwa.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Był tu, był tu.
Tutaj był. Powiesz...
O kurwa. Ej, chuj zjadł chyba, czy mi się wydaje. Halo, żyjesz?
Nie, kurwa.
Spierdalam stąd.
Za nami, za nami, spierdalamy, kurwa.
O, się zesrałem prawie. Are you here?
Jeff, are you here?
James Anderson. Kill Warchoł.
<laughs>
Warchoł, mów do niej. My pójdziemy zobaczyć, co się dzieje.
Hey, where are you?
Idę patrzeć na orby. Ale jemu nie działa.
Ale idź tam do pokoju.
Jemu nie działa przecież.
Spierdalaj.
Wy zostańcie.
No to niech będzie tam, może go zajebie.
Zenek za tobą, kurwa, jest.
W dupie.
Spierdalaj.
Nie, nie, nie. Ja mam książkę.
Jakie są taski w ogóle, kurwa? Znaczy ewidence.
Już mamy... Chuja mamy.
Są orby, są orby.
Dobra, to ja biorę książkę.
Orby zaznaczać, kurwa. Jest orb.
Gdzie?
Są orby, mówię wam.
O, są, no.
Warchoł, orby zaznacz. Nie, dobra, to jest debil, sobie poszedł.
Warchoł, kliknij J. Słyszysz?
No.
Kliknij J i tam masz dwie strzałki w prawo i tam masz ewidencję, co nie?
Gdzie?
Ty, dziesiątka.
No i co?
Patrz, patrz.
<laughs> Wiem, widzę, widzę.
Co? Co? Dziesiątka jest?
Tak.
No.
<laughs> Poszedł tam.
Dobra, Warchoł, wbijaj teraz, teraz jest bezpiecznie.
Dobra.
Ej, ja kamerę na niego dam. Czekajcie, kurwa. O, pa, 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 tak ma, kurwa.
Co jest, kurwa?
Chowaj się, chowaj się. Co, kurwa?
<laughs> Nie może drzwi otworzyć.
Pomocy!
On idzie do pokoju z duchem, kurwa, debil.
Debil, to jest cymbał. <laughs> Lagi ma, cofa go.
O. Żyjesz? Słyszysz nas?
Nie zamknął drzwi, debil. Czemu nie zamyka drzwi?
Lewym przyciskiem myszy przeciągasz, zamykaj drzwi, kurwa. I nie odzywaj się, bo cię usłyszy, chuj.
Pokaż na niego, co on tam robi. Chuj wie.
Żyjesz?
Czemu patrzy się w górę? <laughs> Chyba nie żyje. Halo. Chodźcie sprawdzić.
Duch prąd wyjebał. O kurwa, jest duch.
Mam zdjęcie. Jest obok Warchoła.
Pierdolisz.
Ta. I Warchoła chyba wyjebał. <laughs> Chodźcie, zobaczcie sobie.
Gdzie?
O kurewka.
Write something.
Rzuć na ziemię, kurwa.
Write something.
Rzuć na ziemię Spirit Boxa.
Write something. Coś się nie odzywa. Ej, temperatura może jest poniżej 0, nie.
Ale kurwa jebana z tego ducha jest. O kurwa!
Ej, mi gaśnie na strychu. O co chodzi? Lampka mi gaśnie na strychu.
Kogo zjadł? Kogoś zjadł. Zenek.
Nie macie ataku sprawdzić, czy Zenek...
Nie żyje, kurwa.
Zenek chyba nie żyje.
O kurwa!
Kurwa.
Za mną jest ksica, szybko! Do busa!
Nie ma za tobą.
Był, widziałem go.
Srał.
Dobra, ja biorę krucyfiksior.
Halo, Warchoł jesteś?
Aha, Warchoł sobie kurwa siedzi, ja w chuj.
Ja pierdolę.
Kurwa, zjebę piwo rozlałem.
<laughs> Kurwa, jest dobry.
Jest głupi. Orzeł, orzeł.
Jeff Bezos, are you there? Jeff Bezos, are you there? Jak się on kurwa nazywał?
Kurwa, pan się mówi. James coś tam.
James Anderson.
A, dobra. James Bezos, are you there? James Bezos? Jeff Bezos.
Sprawdź temperaturę.
Jak sprawdzić?
Nie ty, tu chodzi. Kasica, temperatura.
Kurwa, nie wiem.
To nie będzie freezing na pewno.
To co?
Już dawno by było.
Że fingerprintsy się pojawiły.
O.
Jeff Bezos, are you there? Hello?
O!
Hello? Where are you?
Zrób zdjęcie telefonu.
Gdzie jest ten telefon?
Hello, Jeff Bezos.
Are you there?
Lampka mi gaśnie, lampka mi gaśnie!
Cicho bądź.
Zamknij drzwi! Zamykaj Warchoł!
Niech się wybombi. Na glebę. Spierdalamy.
Teraz spierdalamy, już tyle.
Co zaznaczamy?
MFK na pewno, bo nigdy nie była ponad 3. Dawaj. Ghost Write, nie, czekaj, Freezing Temperature dawaj. I Yurei.
Ja co się odjebało w ogóle?
<laughs> Bałeś się,
Jesteś kurwa.
Zajebałem.
czy nie?
Nie, jakieś ręce się pojawiły i tyle.
Zenek, jak tam kurwa?
Zamknął mnie w pokoju, kurwa.
<laughs> Żył.
Fajnie.
O, chipsy ci się wylały.
Piwo.
Ale Warchoł co, fajnie się gra?
Nawet spoko, tylko jestem zbyt najebany, żeby to ogarnąć. <laughs>
Komputer mi się grzeje od tej phasmophobii. Warchoł, latarka na łeb, cymbale. Jest legenda, że w tym kurwa więzieniu umarł Brek, więc to jest przepotężna misja.
I tu na dole same masz latarkę lepszą, Warchoł. Wyjeb tą słabą. Tam kurwa GoPro, o.
Goplo.
GoPro kurwa zakładaj na łeb. Ja pierdolę. GoPro masz tutaj kurwa na jebańcu.
Orzeł. Klucze, klucze, klucze.
Ej, widzę tutaj Żydów.
Lubisz ich?
Nie. Kamera jest włączona, Kasica.
Co? Co?
Co?
Gówno.
Activity było przed chwilą na ósemce.
Kasica, co sądzisz o wrychaniu ducha w dupę? Kasica, protokół BDSM.
Ok.
Ruchamy się w dupę. Aha.
Blok A, jak kutas.
O! O kurwa. Jest na bloku B. Dobra, mamy go.
Gdzie był?
Blok B. Wracajcie do samochodu, musicie sobie wziąć po pilsach, każdy. Po jednej.
Dobra, to...
I bierzemy sprzęty, kurwa, i ustawiamy tam wszystko.
Nie będę narażał życia swojego dla ciebie.
Ej, Murzyn z nami idzie.
Czekaj.
Patrzcie, tu pisze, że Warchoł siedzi w tym więzieniu. Are you here?
Hey, are you there?
Give us a sign.
O kurwa.
Yes, give us a sign.
Pojawił się.
Dziadek siekierą.
Wam też biło serce?
Tak, bo
W sensie...
No, w realu.
patrzyliśmy gdzie.
O kurwa. No tutaj, chodźcie.
Cicho, cicho.
Orzeł.
Zamknij dupę, bo po nas przyjdzie, kurwa.
Orzeł.
Widzisz mnie?
Wyłącz to, grubasie.
To nie ja.
Ej, otwiera drzwi, cicho. Dobra, już kurwa.
Nie otwiera.
Ale zamknij pizdę, Warchoł.
Jebać go. Ja pokonam tego ducha.
Wysrasz. Co to jest to białe, kurwa?
Inny ten pociąg. To jest ten, spermbox.
Ok.
I tak, Warchoł, jest takie zadanie. My siedzimy we trzech. O kurwa.
<laughs>
Zamknij pizdę.
Jebać się, duchu. Oby ci kurwa gówno zdechło.
Warchoł, idź po drzwi zamknij, idź drzwi zamknij, szybko.
<laughs> Zamknięte są.
Właśnie masz się wyjebać iść.
Spierdalaj.
<laughs> Jesteś takim sonbardem, umiesz tylko powiedzieć te dwa słowa. <laughs> Spierdalaj.
Spierdalaj.
Jak my mamy tam wejść, kurwa? Przypomniał mi się raz kiedyś, kurwa, ten, Asylum nam profesjonal.
Za nami jest.
Dobry jesteś.
Prank, bro. Marcin Dubiel.
Debil dubiel.
Dobra, co bierzemy?
Twoją starą.
Co to odpalił?
Twój stary, kurwa.
Twój? Ej, chłopaki, mamy problem. Gówno się zesrało.
Ej, kurwa, kaszlica, patrz tu. Ktoś tu wyjebał.
Co? Kto?
Kto?
No warchoł, debil.
Nie ja. A kto, że zawsze ja, kurwa. A może ty tu byłeś?
A może ty wychodziłeś cały czas z busa, kurwa?
A może ty wychodziłeś i kliknąłeś ten guzik, żeby zamknąć busa?
Kurwa, Maniek mi się bawił kamerami, Hubert stał obok, a ty sobie łaziłeś, kurwa.
Nie.
Śmieszny, kurwa, jesteś.
Nieprawda. Duchy to robił.
To przysięgasz na Boga, kurwa, że to nie byłeś ty?
Nie, bo się nie przysięga.
No właśnie, kurwa.
Dobra, chuj wam w dupę, idę do więzienia.
O, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Kamerę na Warchoła, szybko.
<laughs>
Ustaw 16. O. <laughs>
Jak tam warchoł? Już zostałeś zgwałcony przez ducha?
No, to zrobiliśmy dużo.
<laughs> Nie, to nie ma sensu, bo to jest jak na asylum. Wchodzisz i dostajesz od razu atak. Ja idę mu zrobić zdjęcie trupa.
Ale to mruga.
O.
<laughs> Jak Menel. Jak widać go tam przez okno. Ej, Menel, Menel.
<laughs> Widzisz mnie?
Patrzcie, pokaż się przez okno, bo widać było ciebie przedtem.
Warchoł, widzisz mnie?
Drzwi są zamknięte do wejścia, jak to mam wyjść?
Halo. O, teraz.
Drzwi są zamknięte do wejścia, jak mam wyjść?
Idziemy.
Ale siedział.
Obstarałem się trochę.
<laughs> A ledwo co dojdziemy i zupełnie atak.
Mhm.
Ja ci mówię to, kurwa.
O, tu do prysznica. Chodźcie,
O,
No, mówił.
szybko.
błyska. Dobra, chuj, idziemy tutaj. Do łazienki.
Zamykać.
Wszyscy w jednej kabinie. W jednej kabinie.
Zamknij drzwi.
Tutaj, o tu. Ej, duchu jesteś, kutasiarzu?
Zamknij pizdę.
Ej, drzwi są otwarte, kurwa, kto je otworzył?
Duch, kurwa.
Ej, ej, duchu.
Dojdź do niego, Warchoł.
Warchoł, idź zgaś światło.
Ja cię nie podpuszczam, a nie pójdziesz tam do niego.
Duchu, chodź tu.
Ej, Jeff Bezos, jesteś tu?
Smutne.
Dobra, koniec, nie ma już go.
Chodźcie, kurwa.
O!
Kurwa.
Chodź tu, skurwysynie.
Napierdalamy go, napierdalamy go!
Dawaj! Jeden na jeden, skurwysynie. Dawaj, kurwo.
A, wysrał się.
O.
A bo on się kurwa w tym respi. W łazience.
Jest, kurwa, chuj.
Kurwa, mówiłem, mówiłem. Zajebał mnie!
Żyjesz, kurwa. Nie, kurwa, dusi się! Pomóżcie mu! Pomóżcie mu!
Zdjęcie mu róbcie.
Ale to było śmieszne. <laughs> Co to odpierdoliłeś, duchu jebany?
Ale mu zdjęcie zrobił.
Jebać się. Kurwo. Pomocy, ej. Zaraz mnie zje, coś czuję to. Pomóżcie mi, proszę, chłopaki.
Zamknij pizdę. Gonimy.
Duchu, jesteś, skurwysynie?
Warcho to jest impostor, widziałem.
Chodź do nas.
Maniu, on się centralnie w ciebie zrespił.
Bo ja... Nie, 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 nie. Ja przeszłem przez niego po prostu, bo chciałem szybciej wejść do tego, ale mnie złapał.
Jest w ogóle krucyfiks jakiś?
Krucyfiks jest. Ja sobie idę jedzenie zrobić, a wy tam, nie wiem, bijcie tego ducha. Tylko nie kończy beze mnie.
Komanik, uważaj, żeby cię nie zjadł duch w kuchni.
Zamknij dupę, kutasie jebany. To z ciebie, kurwa, mnie zajebał. Widziałem, jak go podpuszczałeś, kurwa, żeby mnie zajebał, cwelu.
Będę go odganiał.
Ej, duchu, jesteś kutasie? Tutaj się respi chyba. Dobra, powoli ustaje ten sygnał. Nie, dalej mocny. Dobra, ustało, ustało, nie ma go już. Are you here, man?
Are you here?
Why you do that? Because you are gay or what?
Write something.
Give us a reason to believe.
O kurwa. Gdzie powiedział? Where are you?
We are here, we are here, come here to us.
Zamknij pizdę, zamknij pizdę. How old are you?
16, 18, yellow pass.
Zamknij pizdę, serio, kurwa. Are you here? Can you tell us where you are? Mam smudge sticka, chill.
Gdzie serca? Zenek żyje? Ej, żyjecie?
Zenek, żyjesz? Kurwa, zajebał go.
Zenek. Zajebali. Nie, jest, dusi się, dusi się, kurwa! Zostaliśmy sami, Mateusz.
Are you here?
Zostaliśmy sami. Why you kill them? Why?
Are you here?
Zamknięte drzwi, pomóż mi, pomóż mi. Zamknięte drzwi, pomóż mi, pomóż mi, szybko.
Pierdalaj. Warcho, jesteś? Halo? Warcho. Skąd wiesz?
No co jest?
Kurwa. <laughs> Jebany, kurwa.
Zajebał nas.
No.
A ciebie? O kurwa, sam zostałem. Ja mam 2%.
Tak, sam zostałeś.
No tak, sam no.
Kurwa, co jest najlepsze, nie ma krucyfiksów, kurwa, ni chuja.
Ja jednego mi kazać wywalić.
Na ziemię tam, ale kurwa, nie ma go tam już. Chuj. Szukam orbów czy czegokolwiek i zaznaczę sobie. Czekaj. O, drzwi se otwiera, kurwa. To jest dżin. I chuj, bo jest agresywny jak skurwysyn. Dobra. Zobaczymy, czy to dżin, czy nie. O! Zgadłem, zajebiście. A wy zaznaczaliście obiektywy? Znaczy evidence? Bo to też hajs się dostaje chyba.
A, nie, dobrze.
Już chuj. Czyli chyba tyle, nie?
Chyba jo.
Jo.